Witam na kolejnym odcinku z Let's Play TES V Zbudzona Wilcza Królowa, część druga. No a więc dalej jesteśmy tutaj między mechanizmami. Tutaj trzeba tylko oczekiwać, aż się pokaże brama. I nie otworzy nam się cała, więc chyba, że coś tam zrobiłem. Ale ja się nie będę bawił z tym i od razu jak się podnosi, to przychodzę. Ona się podnosi na sekundę, bo coś około tego. Więc nie ma czasu do stracenia. Super. Jeszcze tutaj mamy piękne, piękne pułapki na nas. Klejnotów duszy. Na szczęście mam trochę mikstur. No to idziemy. Tak, właśnie. Tutaj jest taka głupia rzecz, że Potema ma swoją wysoką radę.
Udało ci się daleko zajść. Zapewne pragniesz wejść do sanktuarium Potemy.
Posłuchajcie.
Zajmę się tym. Widzisz, będziemy potrzebować mnóstwa świeżych trupów. Wyrwać jej armię.
Mnóstwo trupów. Damy radę. Gdzie on mi uciekł? Ebonowe eku. Pozbiegam sobie. Broń dwuręczna do 55. Może do stówki jakoś się dojdzie. Tutaj mamy żelazne drzwi mistrza, ale myślę, może coś tu jeszcze będzie. Nie, jednak nic.
A więc idziemy dalej. Chyba że coś tam mi umkło wcześniej. Może tu coś jeszcze jest. Wrócę się. A, i nie skończyłem właśnie z tą wysoką... Znaczy z tą, no, radą potemy. Ona przyzywa chyba... Jakby to nazwać. Przyzywa jakieś duchy, których się nie da zaatakować. Chyba że piorunami, ale w ogóle moje obrażenia nic nie robiły. Nawet się nie pokazało, że atakuje kogoś. Nie wyświetliła się nawet nazwa. Więc tak. Tam wychodzą ciągle draugi. A ta jej wysoka rada tak zwana, czy jakoś tak, strzela do nas piorunami, więc się tam przyda coś na pioruny. Coś na pioruny się przyda. Nienawidzę tych kamieni, kurde. To jest najgorsza rzecz w tej lokacji, w tym zadaniu. No, nie skończyłem mówić. Trzeba zabić wszystkie draugi. Ich tam jest z 20 albo coś koło tego. I one będą wychodzić stopniowo. Ta wysoka rada ciągle w nas będzie strzelać piorunami. Więc przyda się jakieś tam te awersje inne.
Jest tam kto?
I to jest chyba najtrudniejsza rzecz z tą radą. Najlepiej tam wysłać najemnika, niech się pobije, później wy wchodzicie, albo niech najemnik idzie do akcji, a wy strzelajcie na przykład.
No nie. Nie tylko lodem dostałem, zmniejszyli mi kondycję, wzięli więcej niż połowę HP. I jeszcze dostałem chorobę. Ale rzeźnia. Trochę spokojniej. Co za cholerny wampir. Oczywiście można zrobić sobie więcej dźwigu, jakbyście chcieli. To są różne te przedmioty, na przykład buty wołu, jak dobrze pamiętam, 45 dają, ale można zaknąć chyba na trochę więcej. Nic specjalnego nie miało, no. My idziemy dalej. No dlatego warto mieć tutaj najemnika, niech on sobie sam idzie.
Już niedaleko.
Chodź, maleństwo.
O nie.
Zginiesz i będziesz mi służyć.
Lepiej, żeby tutaj wszyscy stąd nie wstali, bo będzie trochę sieczki. Trochę sieczka będzie. <laughs> Moi wezmę broń z pięściami na mnie pójdą. No nie.
Nie pozwolę.
<laughs> No on ten ma broń, przecież ja mu broń zabrałem. <sighs> Głupia broń, ciągle trzeba nasycać klejnotami duszy. Nie wiem, skąd on ją wziął. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze trochę to potrwa. Jeszcze tu trochę jest tych drzwi. Albo nie. Moja pomyłka. Właśnie widzicie chyba, jak dobrze pamiętam, wysoką radę. Potem my.
No a więc to jest już prawie koniec, tam później trochę się podroczę z magią, no i to tyle ten quest. Zabiorę tą czaszkę i to jest po questie.
Udało ci się daleko zajść, śmiertelna istoto.
Dostajemy fajną tarczę za ukończenie tego zadania.
Ale czy pokonasz moją radę? Przekonajmy się. Nie raduj się przedwcześnie, robaku.
No dobra, może z tymi 20. Może też z tymi 20 trochę przesadziłem, no ale trochę ich tu jest. No właśnie, ta rada ich wskrzesza i to jest bardzo nie fair. <laughs> Więc sobie postrzelam. <laughs> Choć nic z tym nie robię, niestety. No i no, to już jest prawie koniec. Nie będzie jakiegoś takiego bossa, będą tylko te draugry po prostu i ta rada do nas będzie strzelać. No znaczy do pomocnika, bo on jest bliżej, ale do nas też. No to na tyle mojego komentowania. Mam nadzieję, że w końcu będzie trochę więcej widzów. Jakoś się to... Będzie może więcej pytań w końcu. Chętnie pomagam, bo i tak jestem w temacie, więc pytajcie, bo mam dużo czasu na odpowiedzi. Chcę zrobić najwięcej let's play z TES V. Ale jeszcze zobaczymy. Może ktoś mnie prześcignie w tym, no ale postaram się zrobić jak najwięcej. Przynajmniej z dzisiejszą motywacją. Widzicie tutaj ładnego buga?
Wydłubać mu oczy!
On powinien nie żyć, a wchodzi w ścianę.
No i to na tyle. Do usłyszenia. ASdragon0.
Zbliża się ktoś, by rzucić mi wyzwanie. Zmiażdżę cię jak
Zbliża się ktoś, by rzucić mi wyzwanie.
Zbliża się ktoś, by rzucić mi wyzwanie. Zbliża się ktoś, by rzucić mi wyzwanie.
Zmiażdżę
Po prostu oddam hołd memu władcy.
Ostrożnie!
Zniszczenie cię!
Zmiażdżę cię!
Ja być inaczej!
Fime, Sigro! Ha! Ha!
Po co ten pośpiech?
W czym mogę pomóc? Wracasz. Mam nadzieję, że zwycięsko. Doskonale. Takie rzeczy zazwyczaj udają się, gdy ludzie zaczynają działać. Uświęcę te szczątki. Na wypadek, gdyby Falk nie wyraził się jasno, samotnia ma u ciebie dług.
Poczekaj, wysłuchaj mojej prośby.
I'm the
Mój pan jest uwięziony między światami i nie mogę sprowadzić go z powrotem. Dlaczego wszyscy mnie ignorują? Czemu się odwracacie? Czy nikt mi nie pomoże? Płomień żywota. Mój mistrz mnie opuścił. Opuścił swoich ludzi. I nic, co mógłbym rzec, nie zmieni jego decyzji. Nie chce oglądać nawet mnie. Mówi, że przeszkadzam mu w wypoczynku. Minęło już tyle lat. Pomożesz mi, proszę. Ostatnio widziałem go, jak odwiedzał przyjaciela w Błękitnym Pałacu. Nie, nie, to nie był nikt zwyczajny, jak na przykład Jarl. Nie, tacy ludzie są dla niego zbyt mało istotni. Nie, poszedł do zakazanego skrzydła pałacu porozmawiać ze starym przyjacielem. Będzie ci potrzebna kość biodrowa. To bardzo ważne. Bez niej nie wejdziesz do skrzydła Pelagiusa.
Och, ty niczego nie rozumiesz. Niech niebiosa ci błogosławią, a droga łatwą będzie.
W porządku.
I'm the
Jestem zmuszony Dobrze.
Pośpiesz się. Nie mam czasu na przyziemne sprawy.
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew. Dziś udało ci się dokonać czegoś wielkiego. Nieważne, komu sprzyjasz w tej wojnie, Potema zniszczyłaby obie strony. Gdyby nie ty, zakończyłoby się to porażką. Powinienem był uważniej słuchać ostrzeżeń Varniusa. Nigdy już nie popełnię tego błędu. Przyjmij tę zapłatę. Jarl chce okazać ci wdzięczność, ale bardzo chce zachować powrót Potemy w tajemnicy. I nie zapominaj, że uważamy cię za jednego z obrońców samotni.
Mam wiele metod radzenia sobie z ludźmi. Nieliczne z nich są przyjemne.
Dan Bryling, do usług.